Netia Off Camera zbliża się do finału, a my prezentujemy Wam już przedostatnią kronikę. Wczorajszy dzień był naprawdę wyjątkowy. Najpierw w Pałacu pod Baranami odbył się panel dyskusyjny, w którym wzięli udział Tomasz Bagiński, Aleksandra Kasprzyk, Robert Więckiewicz oraz Anna Iller i Rafał Kosik, czyli osoby zaangażowane w projekt Legendy Polskie, które prezentowaliśmy Wam w ostatnich dniach wraz z naszym partnerem głównym, właścicielem platformy handlowej Allegro.
Potencjał w słowiańszczyźnie jest ogromny, potencjał w legendach polskich jest, jest, jest bardzo duży, potencjał w ogóle w polskiej kulturze jako, jako takiej dla międzynarodowego widza też jest bardzo, bardzo wyraźny.
Z kolei po południu na widzów zgromadzonych w kinie pod Baranami czekała niespodzianka. Po pokazie specjalnym filmu Iluminacja Krzysztof Zanussi zostawił odcisk swoich dłoni, który wkrótce trafi do krakowskiej Alei Filmowej. Wczoraj miała też miejsce wyjątkowa premiera. Mads Matthiesen, który w dwa tysiące dwunastym roku wygrał na naszym festiwalu sto tysięcy dolarów i milionowy grant od P I S F u, zaprezentował swoje najnowsze dzieło, Modelkę. W wydarzeniu wzięło udział mnóstwo gwiazd, którym towarzyszyła oczywiście armia fotoreporterów. My tymczasem najbardziej jesteśmy dumni z tego, że pieniądze, które rozdajemy laureatom, przyczyniają się do rozwoju kina.
In that sense, it meant a lot. I mean, the whole collaborationship with the Polish filmmakers and, and on the film, The Model, um, started uh, winning the prize here.
Dużym wydarzeniem była też projekcja podwójnego życia Weroniki, przy okazji której odbyło się spotkanie wyjątkowych gości. W kinie Kijów Centrum na pytania Grażyny Torbickiej odpowiadali Maria Kieślowska, Irena Strzałkowska, Elżbieta Towarnicka, Krzysztof Zanussi oraz Jerzy Stuhr i Artur Barciś, którzy wspominali osobę i twórczość zmarłego dwadzieścia lat temu Krzysztofa Kieślowskiego. Usłyszeliśmy mnóstwo wspomnień i anegdot oraz wiadomość z ostatniej chwili o tym, że na rozpoczynającym się za kilka dni festiwalu w Cannes zostaną pokazane krótki film o zabijaniu oraz krótki film o miłości. Atmosfera spotkania była naprawdę wyjątkowa, a dominowało poczucie, że Krzysztof Kieślowski jest wciąż obecny wśród nas. Taki nietuzinkowy dzień wymagał równie uroczystego finału. W stylowych wnętrzach Galerii Sztuki Polskiej dziewiętnastego wieku w Sukiennicach odbył się więc bankiet, którego partnerem był Bank Zachodni W B K. Netia Off Camera dobiega końca, dlatego chcemy postawić sprawę jasno. Nie udałoby się nam, gdyby nie nasi wolontariusze. W tym roku specjalny tęczowy identyfikator nosi czterysta dwadzieścia osób, które w trzynastu działach pracują na sukces festiwalu. Większość z nich pochodzi z Krakowa, ale niektórzy przyjechali do nas z Katowic, Poznania, a nawet z Gdańska. Wolontariusze opiekują się gośćmi, obsługują seanse, wydają wejściówki i akredytacje, a nawet pomagają w realizacji tej kroniki.
Bez ich zaangażowania, uśmiechu i energii Netia Off Camera z pewnością by się nie odbyła, dlatego chcemy im podziękować. Tradycyjnie zrobimy to więc na ostatniej festiwalowej gali w niedzielę. Tymczasem dzisiejszego wieczoru wraz z Gino Rossi zapraszamy Was na Plac Szczepański, gdzie wyświetlimy zaskakujący wizualnie kryminał Sebastiana Schippera Wiktoria. W tym samym czasie w kinie Kijów Centrum odbędzie się gala zamknięcia, na której poznamy laureatów dziewiątej edycji Netia Off Camera. Zwycięzcy będą zapewne świętować na bankiecie, a Wy w oczekiwaniu na rozstrzygnięcie konkursów bawcie się dobrze w pasażu. Dziś specjalnie dla festiwalowej publiczności zagra Kiksnar, czyli Łukasz Maszczyński.